Hej, cześć. Kurwa. Dobra, czekaj. Się zapowietrzyłem. Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Battlefielda trzeciego kooperacji. Oczywiście jest ze mną Gołomb, znów czarny.
Tam.
Nie wiem, co ty masz za jakieś dziwne fetysze, ale
Jestem czarny, bo mam większą pałę i tyle.
nie dotykaj mnie tą rurką. Nie dotykaj mnie tą rurką. Dobra, zaczynamy misję Załatw ich na amen. Jest to misja bodajże piąta z sześciu.
W ambasadzie wzięto zakładników. Na miejscu jest Abu Muhammad. Ma zostać zlikwidowany. Rozkaz z samej góry.
Dobrze.
Zrozumiano. Najpierw zabezpieczymy zakładników, później zajmiemy się VIP-em.
Jest to chyba najładniej wyglądająca misja, bynajmniej zaczynająca się. Nie wiem, czy tobie też się to podoba, bynajmniej te światła są mega tutaj.
<laughs> Tak, coś tam.
I nie ukrywajmy, jest to dosłownie przeprawa przez Sekwanę, bynajmniej te okolice. Idziesz?
Czekaj, ktoś w ustawieniach grzebie.
Dawaj, dawaj. Ja poczekam tutaj.
Tak.
Kogoś tu zatrzymali.
Tak. Dobra. Gdzie my jesteś? A, do kanałów mamy wejść, no?
Tak, do kanałów. O, no super, wyszedłem z nich.
Brawo.
Znowu ciemna misja. Ja mam jasność standardową.
Alfa przemieszcza się do punktu zbornego.
Zaraz zobaczymy, jaką mam jasność gry.
O Boże, jaka luneta.
Grafika, jasność. Zmienię na maksa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, niech jest na maksa. Okej, zmieniłem jasność ekranu na... Jasność gry na maksa. Tam uważaj, bo tam będzie ktoś szedł. Nie wiem, czy pamiętasz.
No właśnie nie.
No jest koleś.
Naprawdę?
Tak myślę. A co byś zrobił, jakby tu było dwóch?
Uciekł. Powtórzyłbyś i tyle.
Dobra, wracając do tego, co mówiłem. Rozjaśniłem wam grę na maksa, tak więc chyba nie będzie takich ciemności egipskich.
<laughs>
Lepiej późno niż wcale, tak więc dobre i to.
Widzę wroga.
Dobra, mamy tutaj dwóch pionków. Ja sobie wezmę, o, tego powiedzmy.
Czekaj, gdzie jest drugi, bo nie widzę. Adora.
Gotowy?
No.
3, 2, 1, go.
O, słyszałem opóźnienie w twoim strzale.
Ta prawda.
O, ja za każdym razem będę mówił go. Będzie chyba najwygodniej. Dobra. Zeskoczysz na dół, czy ja mam zeskoczyć już od razu?
Czekaj.
To weź tego po prawej stronie, ja wezmę tego wtedy. O, tego po lewej wezmę, nie?
Zdecyduj się w końcu.
Biorę tego po lewej, tylko zaznaczyło mi się dwóch.
Dobra.
Ten, co nogą teraz coś grzebał.
Czekaj chwilę. No dobra, dawaj.
Okej, pamiętaj, że shiftem możesz wstrzymać oddech.
No. Dobra.
3, 4, go.
Przesrane, mają nas.
Kurna.
Nie trafiłeś!
No niestety.
A mówiłem shift wciśnij.
No miałem, ale tak się giba, jakby jakieś muzyki słuchał. Czy...
Może słuchał. No trudno.
Replay?
Nie, no panie. Teraz to oni się niech cmokną. Jako że wiedzieli już o nas, no to nie było sensu się jakoś ukrywać. Tu mamy pistolecik. Może zadziała. Ktoś tu w ogóle słuchał jakiejś muzyki.
Nie wiem, czy to klasyczna, czy wycie psa, czy co, bo nie, to jest trochę dziwne.
To tutaj? Czy jeszcze wyżej?
Tu. We dwóch musimy być.
No to weź podejdź. Idź, idź, idź. Dobra, tu jest amunicja.
Alfa w ruchu, widzicie nas?
Nie widzimy was. Musimy najpierw się przygotować. Dobra, widzę ich.
Czekaj.
Pamiętaj, że mamy dwójnóg, nie?
Tak, potwierdzam.
Gdzie oni są? Są tam na dole. Kogoś tam zadźgali nożem.
Nieprzyjaciół wyeliminować!
Dobra, gotowy?
Czekaj, ja biorę tego z prawej.
Dobra, ten co machał ręką, tak?
Tak, tylko poczekaj. O, poczekaj, on się zatrzyma, czy nie?
Tak, tak, tak. Dobra. Gotowy?
Tak.
3, 2, 1, go.
Wróg wyeliminowany, naprzód.
No nie, no.
Przemieszczamy się.
Serio?
No trafiłem mu heada, no.
W barierkę heada trafiłeś. Nie oszukujmy się. Dobra, gdzieś oni teraz zaraz wyjdą. Jest. Poczekamy. Ja biorę tego po lewej. Już?
No. 3, 2 A mu.
3, co? 3, 2, A?
3 A. No.
No dobra. 3, 2, A.
Wróg wyeliminowany, naprzód.
Nie wiem czemu A, ale niech ci
Widzisz?
Zbliżamy się do autobusów.
będzie.
W klanie tak, wiesz. Na losówka, na randomka.
Trzymać ogień, czekaj na drużynę.
Dobra, ja sobie przeładuję.
Są zakładnicy. Hukowe na wasz znak.
Wstrzymać ogień. Czekaj na drużynę.
Ty bierzesz tego po prawej, tak? Autobus.
Czekaj, jeszcze nie widzę tego kolesia, kurde.
No ty nie masz strzelać. Masz nacelować na prawy. Tam, gdzie jest dwóch naszych. I się rzuci granaty hukowe i wtedy my strzelamy.
Aha.
Dobra, rzucam granaty hukowe. I tego po prawej bierz, nie tego po lewej, tylko po prawej.
Dobra. Tak, tak. Prawy.
Autobus, cały autobus. Bo są dwa.
Aha, dobra.
Już?
A, ten autobus po prawej mam wziąć, jo?
Tak.
Dobra.
Dobra, rzucam granaty.
Dobra.
No, dawać.
Gotowi. Teraz!
Przyjąłem. 3, 2, 1, już! Można strzelać!
Dobra, skoro można strzelać.
Zakładnicy zabezpieczeni. Alfa w ruchu.
Dobra.
Załatwione! Przemieszczamy się do ambasady!
Dobra, bierz amunicję, trzeba zmienić miejscówkę.
To już powitanie?
A jakoś tak jak kaleki wpadli tutaj.
<laughs>
Się nie wybiega na snajpera, który w nich celuje, ale dobra.
Może nie wiedzieli, że celujesz.
Okej, nie przypominam sobie, żebyśmy mieli tu powitanie jakiekolwiek.
Tu Alfa, jesteśmy w ruchu.
No widzisz, przynajmniej cię zaskoczyła trochę gra.
Kierujemy się w stronę ambasady.
Bardzo. Jestem onieśmielony tym, co ta gra mi zrobiła. Gdzie ty idziesz?
No zapasy.
Kontakt.
No biegnij, koleś.
Możecie strzelać?
Dawaj, bo ich tu trochę jest. Ja biorę tego po lewej.
Czekaj. Dobra.
Czekaj.
Kurde.
3, 4.
Zobaczyli nas, do tyłu.
Uwaga, wrogowie!
Ja
No tak, bo ty strzeliłeś do góry, a ja strzeliłem tych po prawej.
Strzelać do nich, trzeba ich zatrzymać!
Ale Lipton.
Tu Alfa, jesteśmy w ruchu. Kierujemy się w stronę ambasady.
A nie zauważyłeś, co ja zaznaczyłem?
strzelałem w tego po prawej, ale ty nie trafiłeś.
Ale ja nie strzelałem tych u góry, tylko tych na dole.
Mam tu kilku strzelców!
A.
Ja zaznaczyłem ich. Dobra, nie widzę tego... O, właśnie tak.
Kurwa mać, widzieli nas!
Ale żeś teraz pojechał. Czemu nie uzgodniłeś?
Tak wiadomo o nas, czy nie?
No właśnie nie.
Aha.
Wrogowie otaczają nas!
<laughs>
I to jest ten problem, że nie wiedzieli o nas.
Strzelać obie ognia!
Dobra.
Mieliśmy to robić po cichu. Już to widzę, jak my to robimy po cichu.
<laughs>
Każda misja miała być zrobiona po cichu. Żadnej nie zrobili. Znaczy, chodzi o te misje, które miały być zrobione po cichu.
Oj tam, oj tam. Dobra, teraz robimy to tak, jak być powinno, proszę pana.
Pokażmy, jak to się robi, tak?
Nie trzeba najpierw wroga znaleźć, bo ja kurde.
Dobra, ja najpierw snajpera załatwię.
Dobra.
I załatwiamy tych na schodach.
Zobaczyli nas, do tyłu.
Ale dajesz czadu teraz. Trzeba było powiedzieć, że zaczyna strzelać. Kurczę, jestem skupiony jak nigdy, nie? Nie otaczają was. Jeszcze ktoś? A, z tyłu są. Dobra. Załatwione. Gdzie ty pobiegłeś?
Jest okej, naprzód!
Ja tu się strzelam, wystrzeliłem już 50 pocisków, a ty kurczę sobie gdzieś biegniesz. Gdzie? A u nas. U nas są, z naszej strony. O kurczę. Dobra. Chciałem do niego wyjść, ale on zrobił to pierwszy. Dawaj do góry.
Idę, idę.
No i teraz, no to będziemy musieli zrobić tak jak powinniśmy. Weź sobie amunicję.
Tu Alfa, jesteśmy w ruchu, kierujemy się w stronę ambasady.
Już wziąłem.
Dobrze.
Teraz na spokojnie.
Wstrzymać ogień. Czekaj na drużynę.
No, ja wiem, że jest późno, ale nie musisz strzelać jak opętany, żeby kogoś zabić. Dlatego zawsze pytam, czy jesteś gotowy.
Dobra, widzę. Ja tego po prawej biorę.
Dobra, to ja biorę tego po lewej. Gotowy?
Czeka, chwila. Dobra.
3, 4.
Wróg wyeliminowany. Naprzód.
O! I tak się strzela.
Ładuję.
Wcześniej to była jakaś porażka.
<laughs>
Dobra, teraz wróg gdzie będzie? Gdzieś na schodach?
Kontakt.
A nie w oknie?
Możecie strzelać?
Tu są.
A czekaj.
Widzisz?
Niech idą.
Oni się zatrzymają, czy nie?
No właśnie nie wiem, ale raczej tak. Jest singiel, więc musi być trochę łatwiej. Biorę tego po prawej.
Dobra, gotowy?
Tak.
3, 4.
Wróg wyeliminowany. Naprzód.
<laughs> Co oni tak latają śmiesznie?
<laughs> Za dobrego kompa masz, dlatego.
Nie, no nie przesadzajmy, nie jest jakiś super cudowny, jest dobry, ale...
Mam tu kilku strzelców!
Dobra, widzisz? Ich jest trzech teraz w tym momencie.
Oni się powinni zatrzymać, także spoko.
To wiem, że się zatrzymają, tylko jest ich trzech.
Ty bierz te po lewej, a jak zdążysz, to strzelasz po prawego jakiegoś.
Czekaj.
Może ja dwóch naraz zdejmę może.
Ale musisz trafić... O, się przemieścił.
Ja te dwa po prawej biorę. Ach, za późno.
Teraz za późno, ale dobrze, rozdzielają się. To bierzemy tych dwóch najpierw po lewej, a potem tego się zdejmie, bo on jest osobno. Dobra, tego po lewej biorę.
Dobrze.
Gotowy?
No.
3, 4.
Ucieka!
Nie ucieknie. Nie ma takiej opcji.
A, dostał w nóżkę.
Dobra, cisza. Co tam wyskoczyło?
Przeładuj, bo jeden idzie.
Dobra. Nie mów, że do góry biegnie.
Właśnie nie wiem. W oknie jest jeden.
O kurde.
Kurwa mać! Wróg wyeliminowany. Naprzód.
A.
Wiedziałem.
Zakładników rozwalił?
Tak.
A, weź po...
Okej, jesteśmy ponownie. Trochę nam zeszło dojście tutaj, bo tyle porażek to my nie mieliśmy w życiu chyba. No i przeprowadzamy ostatni atak na tą posiadłość śmieszną. Dobra, to ja biorę tego po lewej, tak?
Okej.
Gotowy?
Tak.
Już.
Wróg wyeliminowany. Naprzód.
Musiałem zabić za niego, znaczy za ciebie.
Trafiłem.
No, nie było widać.
No nie mają wina, że jakieś, nie wiem, ABS-y ma czy coś.
Na filmie sobie sprawdzisz, że nie trafiłeś ani razu.
Kontakt. Możecie strzelać?
Możemy strzelać, ale za chwilę.
Tak, za 2 minuty, jak się zatrzymają.
Nie no, właśnie o to chodzi. To powinieneś z WOTA się tego nauczyć, że w grze chodzi o cierpliwość. Tutaj tak samo. Dobra. Tego po lewej biorę.
Którego?
Gotowy?
Dobra. No.
Czekaj, bo to on coś tam ogląda.
No.
Już.
Wróg wyeliminowany, naprzód!
Znowu nie trafiłeś.
Trafiłem. Nie, chyba dostał w ucho, ty.
Tak, chyba po włosach mu przeszło, ale nie trafiłeś.
Szczerze.
Bo dalej żył.
Teraz tak, trzeba to tak wykombinować, żeby to przeszło dalej. Tych trzech.
Żaden nie może uciec, a jak będzie uciekał, to trzeba go tam przez to okienka zabić.
W okno. Dobra, spokojnie. Ja biorę tych po dwóch, po prawej.
Dobra, ale to musisz szybko ich zabić.
Teraz.
Gotowy?
No.
Już.
Wróg wyeliminowany, naprzód!
No.
Teraz ty dajesz strzała.
Ale dostał w głowę, myślałem, że się obalił i dlatego zacząłem strzelać w twoich.
No widzisz.
Dobra, jest cel.
Czekaj, czekaj. Biorę tego po prawej.
Dobra, słabo go widzę, ale biorę tego po lewej.
Ja tylko widzę barek.
Bark. Dobra, gotowy?
No.
Już.
Wróg wyeliminowany, naprzód!
No musiałem dwa strzały.
Ja też dla pewności puściłem dwa.
Nie, za pierwszym nie zginął, dlatego dwa puściłem. Dobra, teraz będą gdzieś...
Wstrzymać ogień! Czekaj na drużynę.
Oho. Nie, no co ty oznaczasz?
Nie, dla pewności.
Jeszcze nie. Tam ich jest więcej.
Myślisz? Tam chyba do pokoju właśnie wparuje kilku, nie?
Coś tam jakoś było.
O, dobra, idzie.
Alfa na pozycji. Wchodzimy na
O, motherfucker, no.
Mamy trzech i w każdym okienku będzie jeden pewnie. Okej, nie widzę tego całkiem po lewej.
Nie.
A, dobra, pojawił się.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jo.
Dobra, no rzucę granaty hukowe i trochę my postrzelamy, resztą zajmą się nasi, tak?
Dobra, no dawaj.
Gotowy?
No.
To leci.
Ty od lewej strzelaj.
3, 2, 1.
Dobra.
Już, już, już!
Wszyscy?
Chyba tak.
Zakładnicy zabezpieczeni. Alfa w ruchu.
Dobra. Teraz cel o dużym znaczeniu.
Tam, ognie, sprzątnąć go!
Gdzie on jest?
Strzelać, strzelać!
Tu Alfa, zakładnicy
Dobra, zdjąłem go.
Zakładnicy zabezpieczeni, VIP zneutralizowany. Pierwszorzędna robota.
No, prawie. <laughs> Prawie pierwszorzędna robota.
Yeah! Brawo!
I patrz, na normalu tą misję chyba musieliśmy przejść, albo tak słabo nam teraz poszło. A, ja wiem, czemu nam tak słabo poszło teraz. Bo was jak nie było, to my żeśmy na pałę lecieli do przodu.
<laughs> Ajo.
Dobra, tak więc cóż, w tym odcinku to było na tyle. Została nam ostatnia misja, ostatni dzwonek, żeby zobaczyć, co się dzieje w tej misji, tak więc cóż. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!
Na razie.